No, co jest grane? What are you doing, bro?
No, nie uda mi się. Nie, czemu? Ja to zrobiłem. Ale się ratuję, ja pinkole, o kurde.
Shit.
O, ale czysta.
Oa. Kurde.
Jakby tam było jedno pole, to by było tak pięknie.
Myślałem, że nie wkleisz tego tak idealnie. Najbliżej jak się da. <clears throat> No co?
Wow, ale spredyktowałem, wiedziałem, że tam to trykniesz.
What the...
Wow!
No nie, no ja miałem magnet.
Wiem, a ja miałem ultra szklane. O kurde.
Nie to pole, no.
<laughs> Bardzo dużo mi dał ten budzior.
No.
O kurde, ale żem se to walnął. Nie, ty fakerze najgorszy! Ale mógłbym to przewidzieć, ty chuju.